Droga, na której się znajdujemy, jest to główny ciąg komunikacyjny w północnej części powiatu braniewskiego i środki, które z budżetu są inwestowane w poprawę tej infrastruktury, przyczyniają się do rozwoju komunikacji i łączności na terenie Warmii i Trójmiasta.
Wykonaliśmy w tym roku remont nawierzchni na odcinku około trzech kilometrów, gdzie przy współpracy z ORLEN Asfalt prowadzony jest w tej chwili taki program badawczy. Na wybranych odcinkach tego remontu drogi zastosowano różne rodzaje lepiszcza. Asfalt pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, asfalt modyfikowany i asfalt wysoko modyfikowany. Po przeprowadzeniu tych wszystkich badań będziemy mieli taki obraz sytuacji, które technologie naprawy dróg, które materiały pozwalają na zrobienie remontu, który wydłuży w sposób maksymalny trwałość nawierzchni.
W porozumieniu z Zarządem Dróg Powiatowych w Braniewie oraz Politechniką Gdańską ORLEN Asfalt wykonał odcinek testowy z asfaltami Orbiton i Orbiton HiMA. Wykonano również odcinek referencyjny z asfaltem drogowym pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Na etapie wykonania zostały zabudowane specjalne światłowodowe czujniki odkształceń, dzięki którym będzie możliwe wykonanie miarodajnych pomiarów w późniejszym etapie projektu. Liczymy, że przeprowadzone badania pozwolą zróżnicować wykonane odcinki, dzięki czemu będziemy mogli wykazać ponadstandardowe właściwości asfaltów wysokomodyfikowanych Orbiton HiMA.